Kanał pełni wyłącznie formę edukacyjno-informacyjną i nie stanowi porady lekarskiej. Wszelkie informacje przez nas przedstawione i omówione nie zastępują indywidualnej wizyty lub wideokonsultacji lekarskiej. W razie wątpliwości zawsze możesz umówić się na konsultację ze swoim lekarzem prowadzącym bądź z nami na naszej stronie internetowej. Zapraszamy do komentowania oraz subskrybowania. Twoje zdrowie jest w Twoich rękach.
A jak myślisz w ogóle, y, dlaczego teraz jest tyle infekcji?
No ja myślę, że to po części jest kompensacja tego, że w zeszłych latach było mało tych infekcji. Nawet się mówiło, że było ewidentnie super mało R S V i grypy. Głównie R S V było mało i tutaj się okazuje, że te maseczki są bardzo skuteczne, jak chodzi o między innymi R S V, a że je są bardzo zakaźne, są pewne badania pokazujące, że na przykład w przedszkolu zakaźność jest rzędu stu procent, w szkołach tam powiedzmy bez maski to jest jakaś tam zakaźność, że nauczyciel w obrębie klasy to jest tam sześćdziesiąt osiem procent, a uczniowie w obrębie klasy osiemdziesiąt osiem do dziewięćdziesięciu procent zakaźności.
Tak.
Więc no bardzo intensywnie się przenosi, bardzo szybko. No a stosowanie tych wszelkich obostrzeń, no jakby mi się wydaje, że jakby było trochę zdrowego rozsądku i osoby chore by nosiły maski, a zdrowe by ich nie nosiły, to byłoby dużo mniej tych infekcji. Tylko że niektórzy są uparci, chory, nie chory i tak nie będzie nosił, bo nie, no i już, no.
No tak, to, to, to jest w ogóle takie coś, że u nas ym, niestety pokutuje ta kultura ym, chodzenia chorym do pracy i na pewno z tym trzeba ym, jakoś y, no, walczyć, no jakby przekonywać tych ludzi, żeby jednak no, zostali w domu, jeśli są chorzy i po prostu y, wzięli jakieś L cztery czy, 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 czy urlop, czy...
Ja nie wiem, nie, nie spotkałeś się z tym, żeby ci pacjenci mówili, że a nie, nie, nie wezmę chorobowego, tylko wezmę urlop, albo wezmę jakieś tam wolne, albo niepłatne, bo mi premię zabiorą, a bo przedłużenie umowy niedługo, a bo się boję, że mnie zwolnią, a nie mogę sobie na to pozwolić i potem, yy, no nie wiem, u mnie bardzo wielu pacjentów nie bierze tego zwolnienia.
Tak, to są, to,
Kwestia brania chorobowego takiego na, yy, chorobowego pod tytułem biorę urlop, bo jestem chory, zdarza mi się coraz częściej, ci powiem.
to, to jest, to jest dziwne, to świadczy trochę o tym, że albo mamy, że na pewno no, mamy problemy gospodarcze, no i że jesteśmy może dalej nawet krajem trochę na dorobku, nie? I dlatego ludzie jednak bardzo cenią sobie to, żeby mieć mm, dobrą opinię w pracy, nie? No na zachodzie jest taka jakby jakaś taka inna kultura, że ludzie po prostu mają chociażby do, dozwolone branie na mm, życzenie kilku dni wolnego takiego chorobowego w ciągu roku.
Na zgłoszenie, nie? Że dzwonisz do pracy, że jesteś chory, a nie, że musisz iść do lekarza, który ci klepnie przez ZUS, czasami nawet przez teleporady, no bo co, teleporady są dopuszczone.
Tak. No, to, to jest, i to jest też zapychanie I to jest zapychanie systemu też jakby podstawowej opieki zdrowotnej z drugiej strony, bo kilka takich teleporad.
No tak, u mnie to się zatkało kompletnie. Ja teraz to tylko przyjmuję infekcje i to zacząłem przyjmować jeszcze, mówię, sześciu do siedmiu pacjentów na godzinę.
Tak.
To to są jakieś tam wartości odmurzające, to, to po prostu wychodzisz po takim czasie
No po prostu wychodzisz z pracy po prostu zupełnie odcięty, nie? No, no tak, no to, ale wracając do tematu, no to jest tak jak poruszyliśmy, co te, taka kwestia trochę epidemii wyrównawczej i faktycznie no, masz rację, że te yy, i łącznie te wszystkie obostrzenia, to znaczy i maseczki, i, i, i izolacja społeczna, dystans społeczny, tak, dezynfekcja rąk, to wszystko razem do kupy, jak to stosowało jednak większość osób, to to w jakimś stopniu działało.
i dystans.
Zresztą nawet ukazuje to taka publikacja z PLOS ONE dotycząca zaostrzeń przewlekłej obturacyjnej choroby płuc w populacji brytyjskiej bodajże, gdzie była
Ty mi tutaj podesłałeś, podesłałeś to?
tak, tak, redukcja o pięćdziesiąt procent w czasie właśnie tych największych obostrzeń, nie?
O. To tutaj, ta redukcja, która mówiłeś o zaostrzeniach podczas kowida, praca przeglądowa z PLOS ONE, tak?
Tak, więc, więc generalnie no, chociażby pośrednio już, bo po tym widzimy, że można działać, bo dużo, że to działa, nie? Generalnie dużo osób no, kontestuje jakby skuteczność działania obostrzeń i one oczywiście no, zastosowane w sposób taki nieadekwatny albo za zbyt dużym wyprzedzeniem, albo zbyt dużym opóźnieniem, to są same w sobie nic nie warte, bo na przykład epidemia się rozhulała. Ale
No właśnie i tutaj oni to pokazują, że tutaj to jest mega złożony, nie?
tak.
Złożony, yy, złożony konspekt, że tu jeszcze jest kwestia higieny rąk, zakrywania twarzy, zabezpieczania się, czyli na przykład te przyłbice, co były popularne, teraz to już też odeszło, chociaż ja się staram w okularach siedzieć. E, kwestia gdzieś tam paniki yy, i, i wpływu jakby też zachowań takich ogólnospołecznych, że to panika społeczna, jak wszyscy mają schizę, to wszyscy mają schizę, a teraz wszyscy jesteśmy po pandemii, wszyscy nie nosimy maseczek, nie i koniec, nawet jak kicham, prycham, maseczki nie działają, nie będę ich nosił i koniec.
Mhm. Tak.
Jakby zdrowy rozsądek w ogóle nie istnieje. A to wystarczyłoby takie podejście na zasadzie jestem chory, noszę, nie jestem chory, nie noszę i nieważne, COVID, grypa, paragrypa, R S V, e, przyjdzie SARS, MERS, nie wiadomo co, no to co? No generalnie to samo.
Znaczy, to, to jest tak, Piotrek, jakby nie, nie może być podejścia zero-jedynkowego, że ktoś myśli, że maseczka go uratuje przed zakażeniem. No nie, no nie uratuje go oczywiście, no zmniejszy jego ryzyko, tak? Tak samo jak różne inne interwencje zmniejszą jego ryzyko. I nawet jak dana osoba, bo to też ma taką moc zbiorczą, jak nawet jakaś tam osoba nie stosuje się do, powiedzmy, takiego zasad dystansu społecznego, to y, przez to, że część osób to stosuje, to generalnie te szanse w populacji się po prostu zmniejszają na infekcję, nie? I to widzieliśmy właśnie w kowid-zie, bo przecież też nie wszystkie osoby przestrzegały tych y, obostrzeń. A jednak,
No nie, ale ograniczało to transmisję wszystkiego, bo my gadaliśmy tylko o kowidzie, a skąd dopiero właśnie transmisja chociażby bakterii powodujących zaostrzenia P O H P, tak?
ale tak.
Czyli to, o czym jest ta publikacja, że po prostu wtórnie do, do tych jakby obostrzeń potrzeba było mniej w zasadzie antybiotyków w leczeniu zaostrzeń przewlekłych obturacyjnych chorób płuc u pacjentów, a to wynikało po prostu z, z ogólnych obostrzeń, które zmniejszały transmisję wszystkiego.
Ciekawa sprawa była tak z moich obserwacji, że w dwudziestym pierwszym roku, czyli rok wcześniej niż teraz, była taka fala już zakażeń u dzieci, bo dzieci już były puszczone do przedszkola yy, i było wtedy już masa R S V-ów po prostu, ale tylko u dzieci. U, u dorosłych tak jeszcze jakby tych objawów nie, znaczy tych, takiej ilości tych zakażeń nie było jak w tym roku. Nie do końca umiem sobie wytłumaczyć, dlaczego tak się działo. Czy to była kwestia, że oni jeszcze przestrzegali tych, tego social distancingu, czy, czy, czy część z nich pracowała zdalnie, czy...
Ale wiesz co, wydaje mi się, że czasami powinny być takie akcje przełamywania łańcucha, nie? Że jak się zdarza tak, że na przykład w przedszkolu jest, nie wiem, trójka dzieci, reszta jest chora, to powinni wziąć i zamknąć to przedszkole i powinno tam być powiedzmy przez dwa tygodnie zamknięte i koniec, bo to inaczej co?
A nie, to ja, to ja to trochę odwrócę. To wiesz co, to ja właśnie uważam, że yy, okej, zgoda, że jeśli jest potwierdzony jakiś tam patogen, nie? Ale z drugiej strony zobacz, bo mamy teraz też, też chciałem z tobą o tym porozmawiać, mamy taki poruszony temat, mm, można, to może trochę to jest taki tor poboczny, o czym teraz mówię, ale że jesteśmy przewrażliwieni na płeć objawu. To znaczy mm, ludzie, jest
Zakaszlałem dwa razy wczoraj, dzisiaj już jestem na wizycie, proszę mnie słuchać.
tak, nadmierna zgłaszalność do lekarza, nie? Generalnie z, mamy małą edukację społeczną na temat tego, jakie leki przeciwgorączkowe mamy, co możemy zrobić w domu i
No ale widzisz, bo to powinno być, ja uważam, że w ogóle powinien być osobny przedmiot typowo edukacji medycznej. To jest tak rozległy temat, człowiek jest tak skomplikowany, że jakby poświęcamy całe przedmioty typu, nie wiem, religia, plastyka, technika i nie wiadomo co tam, a ludzie o swoim zdrowiu wiedzą tak mało, że to jest przerażające. I jakby ja nie wierzę, że to można wepchnąć w obrębie biologii, bo tam już nie wiadomo ile, godziny wychowawcze, jak to tam z, z poziomu rządowego niektórzy politycy gadali, że to na lekcjach wychowawczych wystarczy, to kto jeszcze jest z młodych i pamięta, jak te lekcje wychowawcze wyglądają w szkołach, to wie, że tam już nie ma zbędnego czasu za bardzo. Więc nie wiem, wy-, wydaje mi się, że tu musiało to być systemowe.
tak, i, i taką rolę edukacyjną, i taką rolę edukacyjną chcielibyśmy my właśnie pełnić w ramach webmed, także myślę, że jeszcze doczekać odcinka dotyczącego właśnie takiej y, ogólnej wiedzy zdrowotnej jak sobie radzić z podstawowymi objawami infekcji, kiedy się faktycznie zgłosić do lekarza.
<laughs> No tak, no bo tylko jeszcze chcielibyśmy powiedzieć o tych maseczkach, że jakby początek y, samego stosowania maseczek to już był dłuższy czas i one są skuteczne i ludzie się mega czepiają, że tam, że tam wirusy przelatują, no to już pomijając, że tam powstają aerozole, jest cała specyfika.
Natomiast tak.
Generalnie to po prostu działa i badań jest na to mega masę i nawet podczas plan, y, plagi manczurskiej to generalnie tam wynieśli, że tak powiem, tego lekarza, który wymyślił noszenie maseczek po prostu na piedestał, piedestał i dzięki temu zatrzymali plagę, podczas której śmiertelność wynosiła sto procent, a nie gdzieś tam zero przecinek ileś, tak jak w przypadku kowida, tylko tam ludzie naprawdę masowo umierali i, i wtedy nagle ta kultura noszenia, noszenia maseczek się tam pojawiła, więc tak jak to wyszło z Chin, tak jakby mam takie odczucie, że w Azji gdzieś tam kultura takiego zdrowego rozsądku, czy jesteś chory, zostań w domu, jesteś chory, noś maseczkę, to nawet widzę po studentach, którzy przyjeżdżają, nie wiem, czy ty pamiętasz, też na uczelni, że jak Azjaci y, przyjeżdżają do nas i studiują medycynę na przykład prywatnie, to oni mają dużo większą kulturę, mieli już kulturę noszenia maseczek przed pandemią COVID.
Tak. O, oczywiście, oni zawsze byli w maseczkach. Tak, tak, ja się zupełnie z tym zgadzam. Ale słuchaj, jak to, jak to się dzieje? Bo często widzę takie argumenty w sieci, gdzieś tam w dyskusjach na forach społecznościowych, że maseczki nie działają, bo wirusy są mniejsze niż te pory, przez które ten wirus potencjalnie przechodzi w maseczce. I powiedz mi, jaki jest mechanizm taki?
No to jest ciekawy temat, bo się ludziom tak wydaje, e, na przykład liczono te współczynniki zakażania z różnych powierzchni, że tam coś dotkniesz i się zarazisz i to ryzyko zarażenia z dotyku jest mega małe.
Wytłumacz to takim.
Największy problem jest z aerozolami. Nawet są badania pokazujące, że poprzez wprowadzenie systemu obiegu powietrza, filtracji powietrza, e, zmniejszano śmier- e, ilość zakażeń kowidem w szkołach o nawet pięćdziesiąt procent, tylko poprzez wymuszanie wentylacji i otwieranie okien. Jakby to jest to, że powstają aerozole i no, te takie mikrokropeleczki, że tak powiem, wody i na ich powierzchni za pomocą jakby oddziaływania elektrostatycznego przykleja się ten wirus. Tam nawet wybadano, że tam odpowiednie białka odpowiadają za generowanie tego potencjału, żeby on się przyklejał do tych kropelek i po prostu taka kropelka frunie w powietrzu i ty ją wciągasz i od razu łapiesz dziesiątki albo setki, czy nawet tysiące wirionów. To nie, że jeden wirus wpadnie na ciebie i cię zakazi, bo często pojedyncze wiriony podczas procesu namnażania się wirusa z jednego powstają gigantyczne ilości kopii, także tam namnażanie nie jest na pół jak z, z bakterią, tylko bardzo duże ilości jednoczasowo powstają. Wiele z tych wirionów jest niesprawna, niezakaźna i tak dalej. I to, ile tych wirionów będzie potrzebne, żeby nas zakazić, no to jest za-, zależne od patogenu. Jedne potrzebują więcej, drugie mniej. No ale to właśnie o to chodzi, że to nie jest pojedynczy wirion, który gdzieś tam sobie przeleci przez siatkę, nie?
Tak, próg zakaźności pamiętam, że chyba najniższy jest w ospie, bo tam chyba dziesięć milionów tylko wystarczy. No to, to jest malutka liczba.
Jak chodzi o wirusowe, ale jak chodzi o bakteryjne, to bodajże tam salmonella to już wystarczy kilka, dwie, trzy. Nie?
No, no.
Także tamte niektóre faktycznie patogeny charakteryzują się dużą zakaźnością, inne mniejszą, no ale to trzeba mieć tą świadomość, że tutaj mówimy już o epidemiologii, o, o takich kwestiach społecznych, gdzie jakby, no widać to po Chinach, że jakby często tak nie jest istotne życie tej jednej os- jakby osoby, czyli to, czy ta osoba akurat zachoruje, czy nie zachoruje. Te obiekcje nie są po to, żeby ta jedna konkretna osoba nie zachorowała, tylko po to, żeby społecznie wywrzeć efekt na skalę populacji, żeby te zakażenia nie były tak szalone, że nie jesteśmy w stanie tego opanować, bo system zdrowia się cały zapada.
No aczkolwiek oni
No i tak się u nas w Polsce działo, że po prostu ludzie umierali w karetkach i tak dalej, ale to nie z jakiejś złej woli, nie wiadomo, tak jak się przedstawia, tylko po prostu system już nie dawał rady.
powiem tak, e, no, w- jeśli chodzi o Chiny, to mam wrażenie, że w obecnej sytuacji epidemiologicznej to chyba jednak trochę już przesadzają. Jak takie są doniesienia dramatyczne, że tam zamykają całe miasta. No w Europie to już się nie dzieje, całe szczęście.